Hejka kochani, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w ten wtorkowy poranek. A dlaczego wtorkowy poranek? Ponieważ jest wczesna godzina i wybieramy się na roratki o 7:10.
Siemanko, witam Was w kolejnym dniu. Tym razem to już jest piąty dzień grudnia.
Jutro Mikołajki.
Dokładnie. No i tak, dzisiaj szukamy piątki w kalendarzach.
Z zadaniami.
No, z zadaniami. A więc tak, Lila już znalazła
Zadanie!
Upiec pierniki dla Mikołaja plus
rysunek Mikołaja.
rysunek Mikołaja. To nie moja wina, że ty ciągle
Tak więc, wiecie, co dzisiaj będziecie robić?
Tak.
Będziecie...
pierniki ze sobą.
Jak coś to ja nie przeczytałam, a ona teraz to zapamiętała. Więc tak, teraz jesteśmy przy kalendarzu z prezentami i znowu i tak samo będziemy szukać piąteczki. Tutaj już mamy pierwszą piąteczkę.
Ups.
Tu mamy pierwszą piąteczkę. Wygrałem w kamień, papier, nożyce, kto otwiera większy prezent, więc ja otwieram większy prezent. Więc tak, bierzemy się za otwieranie, tym razem bez asmry.
Teraz jakiego Pokemona będziesz miał w środku, Fabian?
A zobaczymy.
O?
Czas na Pokemona. Nie wiem, jaki Pokemon wybieram cię. O, to był mój kiedyś ulubiony Pokemon, ale nie pamiętam, jak się nazywa, ale był mój ulubiony.
<laughs>
Bo żółw.
Żółw. Tak. Super.
W ogóle im się udało.
Sprawdź, czy jest idealnie pokolorowany i tym podobne.
Plus dla nich. Tak, tylko że z łepetyną coś nie tak.
<laughs> No.
A więc otwieramy piąteczkę. Szukamy sobie. Jedna się napatoczyła, bo jest na wierzchu. A skoro jest gwiazdka, to szukamy drugiej.
<laughs>
Gdzie jest piąteczka? 3, 9.
Pojawił się problem w szukaniu drugiego.
A więc kolej teraz na Skarbusia, żeby szukał w swoim kalendarzu.
Mam piąteczka. Ha.
Oh yeah! Tanecznym krokiem szukamy piąteczki.
Tak. Klaudusia, możesz dziś czynić honory, możesz być pierwsza.
Dobrze, ja zacznę od najmniejszego
Tusiem.
prezenciku. Yeah! Mam kolejną literkę.
Tak. Kolejna literka. W ogóle wczoraj była akcja, bo ja byłam pewna, że wyrzuciłam cały ten naszyjnik.
Mam L.
Nie cały naszyjnik. Pierwszą literkę, którą teraz dostała Klaudia, to ostatnio dostała Klaudia, nie wczoraj, tylko jeszcze wcześniej, ja byłam pewna, że ja wyrzuciłam to. Ale naprawdę całe szczęście, że tego nie wyrzuciłam i jest to. <laughs> Moja kolej. Moja kolej.
To było. A jak wyrzuciłam, to ci odkupię.
Patrzcie się, co będę miała. Będę słodkim ciastkiem.
<laughs> Ciasteczko.
Będę dzisiaj robić maseczkę ciasteczkową.
A dobrze.
Tak. I teraz Dusia.
Co to takiego jest? Ach.
Ona ma coś, co ja chciałam, ale jej kupiłam.
Patrzcie!
Ciastek! Jaki słodki! Ty przesłodki, patrz jakiego on ma oczka. I taką dupkę.
Świecący.
<laughs> Dostała takiego ciasteczka, ale on jest przeuroczy. To 8.
Kochanem. Dziękuję.
Słodki, nie? Mi się też mega Dubaju, ale
Tak jak ja.
bez fałszywej skromności. <laughs> I teraz kolej na mnie.
To się nożyczki.
To 8, siostro. I dzisiaj, aż się oplułam. <laughs> Dzisiaj mam żel pod prysznic z ciasteczkiem.
<laughs> Maseczka z ciasteczkiem. Żel pod prysznic z ciasteczkiem. Maskotka ciasteczko.
A pachnie to jak ciasteczko.
Pokaż.
<laughs>
Ja tu czuję cynamon.
Mhm. Naturalny imbirowy ekstrakt.
A nie imbir.
Natural ginger extract.
Dobra.
Także mam czym się myć.
A więc zaczynamy kolejne kalendarze. Ale już napatoczyła mi się piąteczka, więc nie muszę tak zbytnio szukać, bo akurat znalazła się koło czwóreczki, którą wczoraj też otwierałam. Więc zobaczymy, co dzisiaj będziemy mieli. Biała kula!
Biała? Kokos?
<laughs>
<laughs> Nie kokos, ale ładnie pachnie.
No.
Mhm. Biała. Sprawdzamy, jaka jest biała.
Biała, o zapachu limonki i guarany.
Czyli orzeźwiająca kąpiel cię czeka. <laughs> No dobra, ale miałaś nie sprawdzać wszystkich. To tylko.
Nie sprawdzałam wszystko.
I teraz moja kolej. Mamy dzisiaj...
Piąteczkę.
Jezus, jak to leci.
Go, go.
To jest irytujące.
Irytujące, chciała powiedzieć. O, jest.
Też coś białego.
Kolejne mydło.
Nie mów, że to kolejne mydło.
Tak mi się wydaje.
Kolejne mydło.
To tak, patrz. Mamy żel pod prysznic, mamy mydło, mamy kulę do kąpieli. Będziemy pachnieć.
<laughs> Jeszcze maseczka.
Jeszcze. Ale to nie pachnie w ogóle. O!
Moje pędzle będą czyste. A wiecie co? Miała w pierwszym taką tą, byłam pewna, że to jest mydło, ale to była kula do kąpieli. No. To jest jakiś mydlane,
Mydlany kalendarzyk.
jakiś mydlany kalendarz. Także zadowolnione i bierzemy się za co? Za coś, co zobaczycie teraz. Dzieciaczki się tam uczą, albo udają, że się uczą, a my zabieramy się za wyrabianie ciasta na pierniczki i będziemy wołać potem dzieciaki i będą wykrawać.
O tak.
Będzie zabawa.
W ogóle ja wam coś powiem. Ja się z tą kobietą nie bawię. Wzięła margarynę, pokazałam, że mam masło w rękach, a ona mówi, że tu jest, będzie 78 gram. Okazało się, że wrzuciła na wagę i było 79. Pomyliła się tylko o grama. A ucięła margaryny jeszcze dodatkowo do kolejnej porcji i mówi, że tam będzie ponad 30 gram. No i co? Wyszło, że było 33. Ja nie wiem, jak ona to robi.
Waga w oczach normalnie. Serio. A więc ciasto piernikowe już jest w zamrażalniku, także będziemy się brać za ciasteczka.
Markizy.
Markizy.
Tak jest. Szukamy na razie foremek.
Tu jest taka fajna foremka reniferka.
Tak, tak.
Ależ, no oczywiście, że tak.
Lilcia tutaj z nami dzielnie, dzielnie wyrabia i wykrawa ciasteczka. Podoba Ci się ta praca?
Tak.
No. I za chwilkę już się tutaj nam zapełnia i za chwilkę dajemy do piekarnika i robimy następny kształt.
Może być takie?
Tak, może być.
A więc tak, teraz się bierzemy za pierniki i będziemy je dekorować.
Dla świętego Mikołaja!
Mikołajka i reniferów.
I Mikołajka.
Tak, jak co roku robimy 5 grudnia pierniczki.
Z reguły czwartego.
Więc będziemy działać. Widzicie, ile już tutaj zrobiliśmy ciasteczek, a teraz obecnie dzieciaczki wyrabiają sobie ciastka.
On zaraz, on się tak ślizga.
No. Biorą się obecnie za wykonywanie swoich zadań z listy, więc zabieram się za rysowanie świętego Mikołaja. Zuchy. A potem będziecie, wiecie co robić?
Przygotowywać jedzenie dla Mikołaja na jutro.
Tak, marchewkę dla reniferów.
I będziemy pisać dla drogiego Mikołaja.
I będziecie, tak, modlitwę dla Mikołaja, tak? Super. Dzieciaczki sobie namalowały Mikołaje, poszli się ogarniać i przygotowaliśmy jeszcze, no w tym roku taki trochę marny, ale jest. Pierniki dla Mikołaja i marchewka dla reniferów.
Oj tak.
Tak, stwierdzam, że oni już dawno, że tak powiem, znają prawdę o Mikołaju, ale nadal chcą się z to bawić.
Mazaki. Karteczki, które ma moja mama. Kosmetyki, puzzle, nowe kolcyki i naklejki. Święty Mikołaju, w tym roku pomagałam swoim rodzicom w obowiązkach domowych.
Ja wyglądam jak ta baba, ta wiesz która? Ta, co ona ma, taka starsza babka, co ona robi takie śmieszne filmiki, taka zagraniczna. Ona też ma takie te włosy.
A, wiem, która.
No, posłuchajcie, tak, my już dzieciaki położyliśmy spać, więc teraz przygotowaliśmy ciasteczka, znaczy dzieciaki, Fabian obrał marchewkę. I co? I będziemy się brać za pakowanie Mikołaja.
Nastrojowo w blasku świec. Czekasz na tę jedną chwilę cały rok, aby ludzi bliskich znów przy sobie mieć. Cudowna noc rozpala w nas magiczną moc. Dźwięki kolędy cicho niesie wiatr. Podziel się dziś radością.
I zrobione są oba prezenty dla dzieciaków. Ja mówię, no, dzieci znają prawdę, ale dalej się chcą w to bawić, więc się bawimy. I mamy nawet plan na jutro. Także wszystko zobaczycie w jutrzejszym vlogu. Ale tu jest zrobiona paczka dla Lilianki. Tak tego fez nie widać, one są wszystkie w kształcie serca zrobione. Jest gotowa. I od Papcika paczuszka też jest gotowa.
Tak, i też jest w kształcie serduszka.
Też. No, każdy coś dostał, mniej więcej mają porówno, chyba mają porówno. No, tylko troszeczkę coś innego na przykład.
Tylko też wiadomo, różnią się wiekiem, no i no już trzeba patrzeć na to też inaczej, że tak.
Że to jest chłopczyk i dziewczynka. Fabian na przykład ma ma skarpety, ma myszkę, mają puzzle, o puzzle mają oboje.
Myszkę.
Skarpety ma myszkę inną, ma inny kolor kocu, to, tylko to ma inne, a Liliana ma opaski zamiast myszki.
Tak, no właśnie dlatego mówię, nie, że
Tak, i zamiast skarpet też tu jeszcze są pomadki do ust, które chyba tu nie dałam. Tu.
dałaś.
A, dałam, są pomadki do ust, balsamy do ust, babcie chcieli kocyki, więc kocyki też dostaną.
Jest.
Podkładkę pod kubek. Oprócz tego No, jak coś słodkiego.
Po batoniku dla...
Także dwa batoniki są. Także coś mają, myślę, że są te prezenty ładne. Co myślisz?
No, fajne, na pewno.
Ładne, nie?
Chociaż fakt Fabik i tak nie zje tego batona, bo on nie lubi czekolady.
Z lutym. Nie, Jezus Maria, już jest późno. I ja muszę jeszcze zrobić drugą rzecz, bo muszę naprawić młodej kalendarz, dlatego że się wszystkie prezenty porozpadały. Więc teraz muszę się chycić za robienie dodatkowego kalendarza. Wszystkie zadania na dzisiaj wykonane i możemy iść w końcu spinkać. A Was zapraszam już jutro na kolejnego vlogmasa. Pa!